Cześć, to jestem znowu ja. Dzisiaj gramy znowu w Age of History 2. I tamtego filmu nie wrzuciłem trzeciej części, tylko jest ta. Mamy wojnę z Portugalią, ale będziemy się przymierzać na USA. USA. Więc tak. Zaatakuję może Portugalię już na samym starcie. Żeby mieć pieniądze na minusie, co tu się podziało? Szybko biegnijcie tam. O, 10 tysięcy mam, bo badania mi zeszły. To mi się podoba. Nawet tych tysięcy. Tutaj teraz powiększmy. I spróbujmy zaatakować Portugalię. I oni są blisko mnie? Nie, zbliżają się. Tu walę Portugalię, a tu Bułgarię mnie atakują. O, zaatakowali mnie. Koledzy. Zaraz będzie Portugalia. Portugalskie niszczenie ich. Dlaczego tu jest tyle? Ojojoj. Koniec, zła będzie to bitwa. O nie, już z Maroko to już nie mam siły na to. Z Maroko już nie chcę. A ja chciałabym jakoś zniszczyć ich. Bo to macie tu 12K, nacieszcie się tym. Bo ja chcę Bułgarię zniszczyć. Odzyskuję tereny polskie. Zgodzili się, zgodziły się Turki. Oczywiście, że się zgodziły. Przecież oni by... Ile ich tam było? 200 tysięcy? Wiecie, że was lubię, chłopaki, ale odmawiam. Ja już nie chcę wojny z Maroko. To jest mój wasal? Nie, Rosji. Pewnie przez tą Chorwację wasal Rosji stracił tereny. Ale ja przychodzę je odzyskać. Ja to robię dla nich. Ale tu było 200 tysięcy. A, już nie mogę. Dobra, atakujemy teraz to. Przepraszam, że dzisiaj mówię, jak to słyszycie, ale dzisiaj muszę tak mówić, bo inaczej będziecie słychać takie pikanie. Powiedzcie, jak to naprawić. Model mikrofonu to jest Mad GMC 201. Proszę, jak wiecie. Albo jak kogoś znacie, kto wie, to napiszcie.
Bo mi to bardzo przeszkadza, bo moich filmów nie mogę. W nich za bardzo działać nie mogę. I ta chrypa mnie zaraz zabije. Tutaj już niszczę od tyłu ich. Jak tam Turcja? No, dajecie sobie jakoś tak. Dlaczego ja nie rekrutuję? Przez to stracę dużo pieniędzy. Jeżeli nie rekrutuję. Tak. Nie, atakuję tutaj po 1000, można tak stwierdzić. Tutaj po 300, żeby mieć jakąś lepszą ochronę. Atakujemy dalej. Ten dalszy atak. Coś Bułgarii już nie idzie tak dobrze jak na początku tej wojny. Nie wiem, ona zbiera pieniądze, czy jak? Tylko że traci coraz więcej pieniędzy tym sposobem. No i tak się stało, że Rumunia odzyskała większość swoich terenów. Przepraszam, że tak dziwnie skipuję, ale... What? What? Atakuj tu. Tutaj polska kraina atakuje. Ale co tutaj się dzieje? Polacy walczą. Pokonują Bułgarczyków. W wojnie pod czymś tam. W wojnie pod Biała Mary. A tutaj inwazja na Dewa. O kurde. Co tam są za tereny w ogóle moje? Skolonizowane, można stwierdzić. Kogo to są tereny Portugalczyków? Dobra, lecimy tu. Tak, to są tereny Portugalczyków, to mają problem teraz. Walczę o te tereny. Tutaj się nam nie uda chyba ich przejąć w tym Lizbonie. Lizbonie chyba, przepraszam, jak powiedziałem źle nazwę tej stolicy. A tutaj to już koniec.
Ja od niej biorę takie tereny polskie. Jeszcze te. Potem ją będę sobie okrążał. Tak niszczymy wszystkich Bułgarczyków. A nie, już ich nie ma. Bułgarii już nie ma na świecie. Więc teraz została nam wojna z Portugalią, do której zmuszę Hiszpanię, żeby z nią zawalczyła. 12 tysięcy. Dobra. Uda im się, ja w nich wierzę przynajmniej. A, Bośniacy teraz. A no tak, ja was miałem zaatakować, macie przewalone. Dobra, teraz oni są niszczeni. Cześć, Bośnia. Jak się czujecie, bros? Nie, bo oni to mogą przeżyć. To tutaj dam. Wyślę wojska i tu. O. Tak to tak nie można. To jest illegal boy. Teraz zobaczmy, czy uda mi się zdobyć te tereny. To mi się udało, udało. I tak się udało i odzyskujemy. Tak mi się chyba raczej uda odzyskać już. Dobra, tutaj uratowanie Chorwacji zostało tylko jako zadanie główne. Tutaj wysyłam jeszcze 2000. A tak to już niszczenie ostateczne Bośniaków. Więc Bośniacy, już nie macie jak robić jednostki. Ale walczą tak ciągle, będą tak walczyć. I tak wygraliśmy nimi. Ale Hiszpania jak dała sobie radę z tą Portugalią. Jednak nie. Ale jak Portugalia jest niszczona? Co? Ona ma jeszcze tylko dwie prowincje? Tylko gdzie?
Jak to się zdobędzie, bo ja nie chcę. Ja mam 6 okupowanych tylko. O! Włoszki, Włoszki, kokoszki. Walczymy za to. Wypowiadam wojnę spokojnie, gdzie moje jednostki. Francuzi! Jednostki mi wcięło. Przez was. Te Francuzyki. Ja to biorę. Nie, ja to biorę. Jakbym to tak zrobił. Polskie teraz. I bym dał ten pokój Portugalii, bo oni mają mało już wszystkiego. Dlatego jednak nie ma wojny z USA. To mnie bardzo smuci. Ja zakończę ten film, bo dzisiaj chciałem taki krótki zrobić, bo jest wcześnie, a ja później nie mogę robić i nie mam czasu. Więc po prostu nazwę go Zajmujemy Bałkany. Dlatego ja się muszę z wami pożegnać. Subskrybujcie, komentujcie. I dawajcie jakieś porady też w komentarzach. A ja się żegnam. Pa.